Witajcie kochani, ze mną są wspaniali opowiadacze, którzy do nas dzisiaj przyjechali. Szymon Góralczyk i Kasia Płocińska. Wy to w ogóle jesteście dzisiaj w trasie. Powiedzcie, jak to wam dzisiaj minął dzień i jak trafiliście do nas.
Najpierw z Cegielni do Pruszkowa, tam mieliśmy spotkanie dla dzieci w parku, a potem szybko tutaj do Radomia. I jesteśmy. Jesteśmy już po spotkaniu.
Tak, bo jesteśmy w amfiteatrze Przyparkowej w Radomiu. I opowiedzcie o waszych wrażeniach, czy zadowoleni jesteście, czy wam się spodobało tutaj, jak kontakt z publicznością?
Bardzo fajnie było. Na początku nie było za dużo osób, ale z czasem ta widownia się rozrastała, rozrastała i też na końcu był już spory tłum. Także super, że mieliśmy nagłośnienie i też różne efekty dźwiękowe dzięki temu można było tu zastosować. Bardzo miła obsługa, bardzo miłe miejsce i super. Ja jestem bardzo zadowolony.
A Kasiu, jak twoje wrażenia?
Bardzo gościnny w ogóle jest tutaj Radom i amfiteatr i świetnie też dźwięki wyszły właśnie z nagłośnieniem, z pogłosem, z echem, to bardzo fajnie budowało nastrój opowieści.
Mhm.
No i super, że wszyscy się zaangażowali.
Mhm.
Proscenium było pełne, dużo ludzi na leżakach, wszyscy tańczyli, razem pokazywali, więc porwały ich opowieści.
Bardzo sympatycznie.
Mhm.
Bardzo sympatycznie.
Tak.
Bardzo chętnie jeszcze tu wrócimy.
No to my będziemy zadowoleni, bo po prostu takie opowieści to tylko siedzieć, słuchać i wchodzić w interakcję. A ty, Kasiu, powiedz mi, ty jesteś pierwszy raz w Radomiu?
Nie byłam już w Radomiu kiedyś, <laughs> ale prowadziłam koncert
Tłumacz się. <laughs>
Aha.
gordonowski w Łaźni i też bardzo dobrze wspominam całą organizację i w ogóle publiczność, także jakoś takie dobre będę miała podwójnie wspomnienia z Radomia.
Mhm. No to bardzo się cieszę. Natomiast Szymon jest opowiadaczem, który wędruje po świecie calutkim, ale do Radomia często przywędrował. Ostatnio były opowieści nordyckie, prawda?
Tak, z Bartem Pałygą byliśmy gośćmi amfiteatru i też miło wspominamy ten czas, kiedy się jeszcze można było z ludźmi spotykać i opowiadać.
Dokładnie. Tak, z Kasią i z Szymonem i z innymi tutaj opowiadaczami, którzy się rozeszli, rozpełzli jak raki. <laughs> Tak.
Przyjdą, przyjdą.
Spotykamy się też w takim trudnym czasie czasami, Na warsztatach z opowiadania i takimi spotkaniami luźnymi, na bitwie na opowieści, tak, to są takie nasze wewnętrzne, każdy do nas może dołączyć, jeśli ma ochotę opowiadać, czy nawet posłuchać, ale też online takie opowieści też na Facebooku, na fanpage'u, także zaglądajcie. Szymon ma też swoje opowieści, Kasia ma też swoją stronę, także powiedzcie coś o sobie, może Kasiu, tak, <laughs> powiedz o sobie, co ty tam udostępniasz, opowiadasz.
Może zareklamujmy się.
Ja albo robię dźwięki, tak jak dzisiaj do dzisiejszego programu jestem osobą od ilustracji dźwiękowej, a czasami też opowiadam, więc współpracuję czasami w ramach Karawany Opowieści z Szymonem, albo z Mirellą, albo z Eweliną, ale też współpracuję z innymi opowiadaczami, więc tworzymy
Mhm. Mhm.
Kasia ma swoją stronę na Facebooku, która się
różne...
Tak.
nazywa
Katarzyna Płocińska, uwaga, ram pam pam.
Tak, także zajrzyjcie do Kasi.
Zapraszam serdecznie, tam jest więcej tego, co się dzieje.
Mhm.
No ostatnio działam opowieściowo, ale też działam muzycznie, prowadzę gordonki, zajęcia z dramy i improwizacji dla dzieci.
Mhm. A Kasiu, powiedz, jakich dzisiaj instrumentów używałaś, bo to, co pamiętam, to była drumla. Nie pamiętam nazwy tego instrumentu, co tam dzieci bardzo były zainteresowane i to zapomniałam, jak się nazywa to coś. <laughs>
Dżembe był bęben, była drumla, była kalimba, były żółwiki. Ja nazywam to żółwikami.
O, właśnie, żółw. Mhm.
Takie instrumenty metalowe. Tank drum, tong drum, różnie się na nie mówi, happy drum.
Happy Drum,
Czy coś jeszcze było? Shaker, grzechotka.
Spring Drum.
Tak.
Ciekawe dźwięki i w ogóle dają obraz takiej opowieści, to wzbogaca, to po prostu, ale w ogóle jak wy współpracujecie, to jest niesamowite.
No my się
No.
No to już ile już lat?
już też długo znamy, więc to też jest tak, że wiemy, z czym się oboje dobrze czujemy i czego oczekujemy względem siebie i to też jest fajne, że to wtedy już jest dograne nie tylko same opowieści, ale ten sposób współpracy, że dobrze idzie. I wtedy jest to opowieść dwutorowo, że ja trochę pokazuję i gadam, a Kasia gada muzyką i to też w tym samym czasie dobudowuje całą scenę i tworzy taką spójną całość.
Mhm. Mhm. No dokładnie.
No.
A teraz, Szymon, ty się zareklamuj, powiedz, gdzie cię można znaleźć, jakie masz kanały i tak dalej, i tak dalej.
Ja mam kanał Wdy koło domu. <laughs> Natomiast z Kasią albo też właśnie z innymi osobami działamy jako karawana opowieści, więc tam na Facebooku można się dowiadywać o spotkaniach.
Mhm. A czy gdzieś na YouTubie jeszcze można was znaleźć, czy tylko Facebook?
Facebook.
Mhm, Facebook. No dobrze. Jakie plany teraz w najbliższych dniach?
Coś zjeść. <laughs>
A z opowieści?
Tabor opowiadaczy.
W cegielni widzimy się w sumie już w środę się zaczyna teraz, 21 lipca. Tabor opowiadaczy, czyli taki zjazd osób opowiadających i warsztaty z tego, jak opowiadać lepiej, prowadzone przez właśnie takich mistrzów czy bardziej doświadczonych opowiadaczy, którzy do nas do cegielni przyjadą i będą prowadzili każdego dnia warsztaty. No i wspólne ogniska i opowiadanie sobie wzajem. To też jest ważne, żeby się od siebie uczyć, dobrze spędzić czas, żeby było miło, ale też pożytecznie.
No bo tabor już któryś raz z kolei jest organizowany, tak, i zakładamy, że wszystko będzie w porządku i będą kolejne edycje, więc obserwujcie tutaj stronę Szymona, żeby w razie czego, gdybyście potrzebowali, to się zapisywali i przyjeżdżali, bo tutaj opowiadacze sobie chwalą, są zadowoleni, także dobrą robotę robicie.
Drugi. Miejsc nie ma, ale zapraszamy.
Tak.
<laughs>
No dobrze, to czego wam życzyć na zakończenie?
Żeby nie było lockdownu, żeby można było się spotykać i opowiadać.
Dzień dobry. Nazywam się Karol Pakosz, jestem z Radia SK Radom. Rozumiem, że Państwo tutaj opowiadali, prawda? Czy mógłby kogoś z Was prowadzić na minutkę
O, tutaj
Już,
rozmowy dla Radia?
mamy nagranie i tutaj właśnie...
chwileczkę, bo właśnie mamy tutaj też.
Właśnie pan jest dziennikarzem i w tym momencie zepsuł pan półgodzinne nagranie, więc no właśnie to tak powiem, a to nie widzi pan, że stoi właśnie kamera, jest.
Ha, przepraszam najmocniej. Nie wiedziałem, że to jest nagranie. Nie widziałem nic.
Dobra, to my tutaj zaraz skończymy.
No tak, właśnie, więc życzymy wam właśnie, żeby nie było lockdownu, żebyście mogli opowiadać, żeby ta opowieść się snuła przez całą Polskę i wszystkie kraje na świecie. Także dziękujemy serdecznie,
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i pozdrawiamy.
żegnamy was. Na razie, pa.
Hej, hej.
Moi drodzy, jestem w amfiteatrze przy ulicy Parkowej w Radomiu, a ze mną jest Karolina Rudecka. Witaj, Karolino.
Cześć, witam wszystkich. Dzień dobry.
Karolina jest między innymi organizatorką i odpowiada za część fosy, prawda?
Tak, mój weekend jest właśnie teraz, który trwa, to jest weekend afrykański. Miałam taką przyjemność zaprogramować go i jestem właśnie tutaj, mam nadzieję, że razem z Państwem.
Powiedz nam, Karolino, jak wyglądały przygotowania i jak wpadłaś, bo podejrzewam, że ty między innymi wpadłaś na pomysł tego tygodnia afrykańskiego czy weekendu afrykańskiego.
Wiesz co, to była burza mózgów tak naprawdę, bo jak programowaliśmy fosę, to wymyślaliśmy temat, motyw przewodni, wokół którego będziemy budować cały program. I przyznam się szczerze, że mity, baśnie i legendy to nie był jedyny pomysł, wokół którego chcieliśmy zorganizować fosę. No jak już zdecydowaliśmy, że będziemy jednak budować program o właśnie mity, legendy i baśnie z różnych stron świata, No to wtedy zastanawialiśmy się, która z części świata jest najbardziej interesująca.
O, idziemy teraz prawo.
No i pomyśleliśmy, że jednak Afryka musi się znaleźć w tym programie, bo to jest kopalnia pomysłów, kopalnia historii, kopalnia tego, skąd wyszliśmy, kim
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz i raz. To jest tak. Co się stało na górę? Trzymać, ciągać się. Tak?
Mhm.
jesteśmy.
I tak.
No właśnie, także to musiałoby się znaleźć w
Idziemy. Lewo
I takiej
programie.
idziemy.
radości, prawda?
I radości, i kontaktu z naturą, i z samym sobą, i taka
Mhm.
Idziemy teraz tu.
tajemniczość jest, więc tak, więc i jest mało znana ciągle
Raz i dwa.
Mhm.
Afryka i kultura afrykańska,
To prawda.
O, czy było
Jest
więc
dobrze, to znaczy ja będę
różnorodna też taka.
słuchajcie, no wczoraj właśnie rozmawialiśmy o tym, że w Afryce jest 53 kraje.
idziemy na moje prawo, które jest wasze lewo, a wy będziecie na wasze lewo, które jest moje prawo.
No.
Dobrze?
Dużo.
53 kraje,
Jest co
Idziemy.
więc
robić.
Lewo.
różnorodność jest ogromna i jeżeli chodzi o właśnie języki, jeżeli chodzi o kulturę, o historię, o religię, o wierzenia, o sposób podejścia do dzieci, naprawdę jest
Idziemy. Raz i dwa. To spada tak. Robimy tak. Raz, dwa.
Mhm.
ogromna, ogromna różnorodność.
O. Raz i dwa.
Powiedz, Karolino, kogo tutaj zaprosiliście? No bo dzisiaj był Szymon Góralczyk i Kasia
I raz i dwa.
Tak.
Płocińska.
I robimy tak.
Był wczoraj zespół Mamadou i...
Na moje lewo, które jest wasze prawo. Idziemy.
Sahel Blues.
Raz, dwa.
Mamadou ma kilka projektów muzycznych i to jest
O, ciągle się.
Mhm.
I teraz widzieliście, kto tak robi?
między innymi jego jeden z wielu.
Chyba Tinky Winky tak robi.
Także to była końcówka soboty koncert, który zawsze występuje w Fosie.
Nie? Robi tak. Robimy tak. On robi tak. Potrafimy tak robić?
Dodatkowo w trakcie Fosy zaprogramowaliśmy 3 warsztaty w sobotę dla dorosłych, aczkolwiek dzieci też brały udział chętnie.
Pokażecie jak? Jak to się robi? O! To tak. O, brawo!
I to były warsztaty stworzenia masek.
Mhm.
Dosyć głęboki i uwalniający warsztat.
Muzyka. Będziemy bawić, dobrze?
Były warsztaty o kobiecości i to też był dosyć głęboki warsztat.
Za chwilę będziemy bawić. Pierwsza muzyka tam.
Rozmawialiśmy podczas warsztatów o tym, co znaczy być kobietą w naszej kulturze europejskiej, a co znaczy być w kulturze afrykańskiej.
Będziemy powtórzyć co ja was pokazuję, dobrze?
No i takie zderzenie tych dwóch kultur było dosyć ciekawe i
Patrzcie do mnie. Idziemy razem.
Mhm.
budujące i otwierające, więc to był bardzo fajny warsztat. I mieliśmy też warsztaty z tradycyjnej nauki śpiewu tradycyjnych pieśni afrykańskich. To były pieśni z Afryki Zachodniej i Południowej. Efektem tego był krótki występ przed koncertem. Nie wiem, czy miałaś okazję go posłuchać.
Nie, chyba nie. Widziałam wasze tańce tylko w trakcie koncertu.
Aha, nie, to ja mówiłam właśnie przed koncertem. Był bardzo, bardzo, bardzo fajny efekt. Także brawa dla wszystkich odważnych, którzy brały udział w tym, bo to nie jest łatwo wyjść na scenę pierwszy raz po warsztatach, które trwały kilka godzin. Mieliśmy dwa wykłady. Jeden wykład poprowadził profesor, zaraz sobie podpowiem, tutaj podpowiadajkę moją.
No bo mamy tutaj taką ulotkę, w której jest wszystko spisane, gdybyście chcieli wiedzieć, co się dzieje.
Tak, tak, wszystko, cały plan, długi plan. O, tak.
Powtórzymy ten sam, idziemy i...
Więc jeden warsztat prowadził dr Marcin Ryszkiewicz. Tytuł tego wykładu był Z Afryki w świat, o ewolucji człowieka i innych homininów.
Mhm.
Więc rzeczywiście to był dosyć ciekawy wykład o tym, skąd pochodzimy i jak wyszliśmy z Afryki, w jakim kierunku i jak ewoluowaliśmy.
Kolejny wykład prowadził Mamadou, czyli ten sam człowiek, który śpiewał później dla nas, Mamadou Diouf.
Wracamy na ten muzyka, ale widzę, że nie rusza się tak jak trzeba, nie?
I on z kolei opowiadał o religijności afrykańskiej i o wielożeństwie w
To będziemy robić tak.
Mhm.
Afryce. Skąd jest, dlaczego, na podstawie czego tak się stworzyło.
Halo? Robimy tak.
Więc były bardzo, bardzo dwa ciekawe wykłady, warsztaty.
Będziemy ruszać raz, dwa, ale teraz trochę tak.
No i właśnie to było wszystko w sobotę. A dzisiaj mamy niedzielę dla rodzin, dla dzieciaków i też bardzo dużo warsztatów.
Tak. I będziemy dać trochę emocji.
Malujemy, skaczemy, tańczymy i słuchaliśmy.
Dobrze? Patrzę do mnie, no.
To, co wspomniałaś, grupę opowiadaczy, więc rzeczywiście weekend pełen wrażeń, mam nadzieję,
Raz, dwa, raz, dwa. I muzyka. Wracamy na ten sam muzyka. Idziemy teraz.
A teraz może powiedz, co teraz się tam za nami w dole dzieje.
pozytywnych. Tak. No, tańce brykańce, afrykańce.
Tak.
<laughs>
Zobaczcie, nie wiem, czy wy zobaczycie, co tam się dzieje. Tak. Po prostu jest wesoło. Instruktor dzieci uczy tańczyć. Dzieciaki są zafascynowane. No także widzicie, dzieje się. Za tydzień mamy chyba weekend azjatycki.
Azjatycki, tak, dokładnie tak. A w kolejny weekend mamy weekend baśni i mitów nordyckich.
O,
Też ciekawie będzie.
tak. No to kochani, przed wami jeszcze dwa ciekawe weekendy, także przybywajcie do amfiteatru przy ulicy Parkowej 1 w Radomiu. Ja ci, Karolino, dziękuję już.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia.
Tak. No to do zobaczenia.
Do miłego.
Tak, do miłego.
Dziękujemy bardzo. Bardzo Państwu.